U dzieci występują tak zwane jałowe martwice. Jałowe martwice związane są z tym, że w układzie szkieletowym dziecka wszystko jest na początku chrzęstne. Później pojawiają się jądra kostnienia, tu i ówdzie. I później oczywiście niektóre jądra kostnienia zlewają się, tworzą trzony, nasady, przynasady, ale niektóre jądra kostnienia mają chrząstkę dość długo. I tak jak tutaj wspomnieliśmy, guzowatość kości piszczelowej, głowa kości udowej, wiele kości śródstopia, tak? I w związku z tym, jeżeli takie dziecko poddane jest dużym przeciążeniom, a teraz wiadomo, rodzice tym dzieciom znajdują różne zajęcia i te dzieci jeżdżą na nartach, grają w piłkę, grają w tenisa, grają w różne inne rzeczy, judo uprawiają, karate. Te dzieci są naprawdę przeciążone i ja teraz w ostatnim okresie widzę, ja mam bardzo dużo dzieci przeciążonych. Jeszcze nie jałowa martwica, ale lada moment ta jałowa martwica będzie, bo ta chrząstka już jest nieregularna, tak? I dochodzi do zaburzenia ukrwienia tego jądra kostnienia i to jądro kostnienia ulega martwicy. I tutaj oczywiście, jeżeli to dotyczy na przykład kości śródstopia, kości piętowej, to jakoś nie ma to znaczenia, ale jeżeli to dotyczy stawu biodrowego, gdzie mówimy o tak zwanej chorobie Legg-Calvé-Perthesa, gdzie ta, zaburzenie tej chrząstki powoduje martwicę głowy kości udowej. Ta głowa kości udowej niestety ulega mniejszym lub większym deformacjom. Zależy to oczywiście od tego, jak zaawansowana jest martwica. Oczywiście są to podziały Catteralla, ja się nie będę zagłębiał w te podziały, bo to jest dla lekarzy. My jesteśmy w stanie na podstawie pewnych badań i pewnych, prawda, skal ocenić, jak będzie duża deformacja tego stawu biodrowego, jaka będzie przyszłość tego dziecka tak naprawdę. To samo jeżeli chodzi o guzowatość kości piszczelowej. Ja wielokrotnie operowałem takie dzieci, dlatego że to w wyniku wysiłku, nagłego urazu było najpierw pobolewanie, była martwica i ta guzowatość się oderwała. Nawet w wieku lat siedemnastolatkowi robiłem plastykę, który był gdzieś operowany wcześniej, no ale to były już takie zmiany, że nie stabilizował e, kolana. W związku z tym tutaj oczywiście moja prośba też do rodziców, nie przeciążać dzieci, zwracać uwagę na to, jeżeli mówią, że boli kolano, boli pięta, boli w pachwinie, prawda, boli tutaj w okolicy krętarza, od razu się udać do lekarza. A jeszcze tym bardziej, jeżeli dziecko uprawia jakieś dyscypliny sportowe, to na sto procent jest przeciążone. Jeżeli my takie przeciążenie dziecko odpowiednio leczymy od razu, nie mamy konsekwencji martwicy. A już jak mamy martwicę, to już mamy, te, od, ma, mamy już nieodwracalne zmiany.